Siemanko. Zostałem nominowany przez Jaya do Hot16challenge 2. Tak więc podjąłem się. Dużo osób chce to usłyszeć. Zaraz to usłyszycie. Także to moja szesnasteczka. Lecę w wersie tak jak sobie bokiem idzie E36. Król taktyki, choć z nawijki nie brałem praktyki, ej. Nosisz Gucci, Nike, Adidasy, więc na szpital wpłać trochę kasy, wpłać, wpłać trochę kasy, boy. Mówią załóż maskę, ręce myj, ręce myj. To ocali życie ci, więc życzę ci, byś w tej walce nie poddawał się i zdrowym był. Choć na mecie pozostanie z nas już tylko pył. Szyję tę szesnastkę tak jak szwaczki maski dla nas. No bo przecież każdy musi dziś jakoś zarabiać. Zrobiłbym se dziarę, ale zaraz będę badass. To jeszcze nie ten etap, że będą aż tak odmrażać. To nie walka z ostrym cieniem mgły. COVID zabija ludzi, to nie są już przelewki. Lekarze na pierwszym froncie walki. Są na pierwszym froncie walki. Walić ten 16, chcę polecieć sobie dalej. Nakładam tekst na beat jak kosmetyczka, hybrydowy lakier. Niemniej mają nieczynne tak jak i fryzjerzy też, barberzy, aż włos na głowie nam się jeży. Trzeci etap polskiej gospodarki odmrażania pozwala restauracjom podjąć nowe działania do pozyskania banknotu NBP, więc będziecie mogli czuć się bezpiecznie. Co do mniejszych przedsiębiorców nie mam pytania. Brak już pieniędzy dla pracowników do utrzymania. Manifestacja zatrzymana gazem pieprzowym, naszym rządowym popieprzyło się w głowie. To najwyższa pora, by odsunąć chlebek od kaczora, by policja nie była aż tak źle kojarzona, wykonywać rozkazy, by nie stracić posady, a odzyskać nasze niezależne sądy. To nie walka z ostrym cieniem mgły, COVID zabija ludzi, to nie są już przelewki, lekarze na pierwszym froncie walki. Są na pierwszym froncie walki. O, no to co, nominujemy. Nominuję mojego dobrego przyjaciela Świętego. Bardzo chciałem to też usłyszeć. Nominuję Dobrze Matiego i Hajduka. Mam nadzieję, że niedługo usłyszę od was wasze szesnastki. Powodzonka. Peace.